Dzień dobry, Dorota Doris Wysocka. Jest późno, w ogóle nie planowałam niczego <laughs> nagrywać teraz i pewnie jak widać nie ma tutaj dobrego światła, ale jednak nie mogę wytrzymać i muszę coś, <laughs> coś nagrać, bo mnie za chwilę rozsadzi. Taki koncept, w który bardzo łatwo wchodzimy, wszyscy bez wyjątku, a mianowicie koncept winienia drugiego człowieka. Taki koncept, po który niezwykle łatwo sięgamy, nie widząc, jak bardzo staje się to pułapką dla nas samych. Chcę zaprosić do tego, żebyśmy przyjrzeli się temu, takiej opcji, takiej możliwości, gdybym już nigdy nie miała nikogo za nic, za nic winić. Gdybym już nigdy nie miał nikogo za nic winić, to ile więcej opcji w życiu bym miał lub miała, ile więcej możliwości by się ukazało, po ile więcej rzeczy bym sięgnął lub sięgnęła. Gdybym nie zatrzymywała się na tym, że ponieważ ktoś coś, to ja to czy tamto. Ponieważ ktoś czegoś nie zrobił lub czegoś nie dostarczył, lub ponieważ ktoś coś zrobił lub właśnie dostarczył, lub ponieważ ktoś jakiś jest, lub ponieważ ktoś jakiś nie jest, lub ponieważ ktoś jest, lub w ogóle ponieważ kogoś nie ma. Gdybyś już nigdy nie miał sięgnąć po ten argument, ile więcej rzeczy mogłoby się ukazać w twoich ży- w twoim życiu, po które teraz za żadne Chiny nie sięgniesz, bo masz swoje usprawiedliwienie, bo masz swoją świętą wymówkę, bo masz swojego winnego. I to oczywiście nie jesteś ty. Nikt nie jest winien niczego w twoim życiu. Jeśli uznasz, że jesteś kreatorem wszystkiego, to uznaj też, że masz taką opcję, że możesz przestać szukać usprawiedliwień i zacząć sięgać po więcej. Gdybyś już nigdy nie powiedział o nikim, że ktoś coś, to do czego by ciebie to zaprosiło? Po co mógłbyś wtedy sięgnąć? Do czego dostałbyś kopa i dostęp?
Tak mnie dzisiaj naszło. Po kilku rozmowach. I jak może być jeszcze lepiej? Jakby to było przestać patrzeć na innych i zacząć zajmować się sobą. Tak naprawdę. Z życzliwością wielką, bez winienia, z życzliwością. Ile dziś jestem w stanie wybrać ponad to, co wybierałem wczoraj? Gdyby wszystko zależało ode mnie, wszystko to, na co mam wpływ, zależało ode mnie. Na jakiej byłbym petardzie dzisiaj? Na ile bym się opowiedział dzisiaj za swoim życiem, za swoimi wyborami, za swoimi kreacjami? Hmm. Jakby to było nie tracić już energii. Na gdybym to bym. Jak, na gdyby nie on, to ja mógłbym. Na gdyby nie ona, to wszystko byłoby możliwe. Bardzo nam serdecznie wszystkim tego życzę. Dorota Doris Wysocka, serdecznie zapraszam na spotkania, warsztaty, sesje i na więcej możliwości. Z radością.